W Waszym liceum już w tym roku, od września, najprawdopodobniej powstanie koło, tak? Jakie to koło?
Będzie to koło lotniarskie. Skąd zaczerpnęliśmy inspirację? Przede wszystkim, o czym nasi widzowie doskonale wiedzą, z historii Ponidzia. Z historii Ponidzia, gdzie w 1934 roku powstał ośrodek szkolenia zwany Szkołą Szybowcową Polichno-Pińczów. My chcemy dalej kontynuować te chlubne tradycje, biorąc pod uwagę, że mieszkańcy w każdy weekend obserwują na naszym niebie loty motolotniami. Działa bardzo prężnie w dalszym ciągu Aeroklub Pińczowski i chcemy naszej młodzieży pokazać, że oni także mogą iść w tym kierunku. Nie ma nic bardziej większego sukcesu, kiedy łączy się pasję z zawodem, który się później wykonuje. I inspirację zaczerpnęliśmy z takiej informacji, że w Ochotniczej Straży Pożarnej w Pawłowicach powstał Ponidziański Ośrodek Lotów Widokowych. Otóż okazało się, że w momencie, kiedy wśród strażaków pojawił się taki pomysł, dłoń wyciągnęło do nich starostwo powiatowe, zakupiono im silnik do motolotni. Napisali strażacy wniosek do lokalnej grupy działania Ponidzie, wniosek, w wyniku którego sfinansowano im tą pozostałą część motolotni i w ten sposób stworzono ten Ponidziański Ośrodek Lotów Widokowych. Wśród członków Ochotniczej Straży Pożarnej jest dwóch pilotów motolotni, dwóch szkoli się w ramach tego projektu. Chcieli oni wykonywać i te loty widokowe, i przede wszystkim służyć ideologii Ochotniczych Straży Pożarnej, wykonywać loty przeciwpożarowe, dbać o bezpieczeństwo mieszkańców, a my, dyrektorzy szkół, gdy dowiedzieliśmy się o tej ich cennej inicjatywie, podsunęliśmy i następny cel działalności tego ośrodka, mianowicie cel edukacyjny dla naszych, ich dzieci z obszaru naszego Ponidzia. Tych dzieciaków, które przyjdą do naszego Liceum Ogólnokształcącego imienia Hugona Kołłątaja w Pińczowie, dla naszych uczniów.
Ojcem chrzestnym tego pomysłu, tego kółka lotniarskiego jest nasz starosta pińczowski, pan Zbigniew Kierkowski. To on pokazał nam szerokie możliwości, jakie otworzył dla regionu i dla młodzieży, która tutaj zamieszkuje na tym terenie. Szerokie możliwości, jakie daje nam otworzenie tego kółka lotniarskiego. Co my przez to pokażemy młodzieży? Pokażemy, że istnieją jeszcze inne zawody, że można iść w kierunku, który wydaje się dla nas, mieszkających w małych miejscowościach, czasami mało realny, czasami nie do zdobycia, ale kropla drąży skałę. I to nasze kółko lotniarskie będzie tą małą kroplą, która działając codziennie sprawi, że zbierzemy taką grupę naszych uczniów, którzy później, łącząc pasję z wiedzą, mogą wykonywać zawody związane z lotnictwem. I co dalej? Pokażemy, jak będzie działać to kółko lotniarskie. Pokażemy młodzieży, będziemy ją szkolić, na początku oczywiście szkolenia. To od tego musimy zacząć. To nie będzie tak, że zapisze nam się w euforii 60 czy 100 uczniów, którzy będą się spodziewali, że od razu wszystkich następnego dnia posadzimy na motolotnię i pokażemy im ten czar lotów i piękno naszego krajobrazu. Nie o to do końca chodzi. Ta motolotnia będzie następnym etapem i wtedy dopiero wprowadzimy ten statek powietrzny. Na początku będą szkolenia. Oni muszą mieć wiedzę na ten temat, muszą mieć wiedzę z zakresu bezpieczeństwa, a przede wszystkim my jako liceum ogólnokształcące, które nie kształci ludzi w określonych zawodach, my dajemy podstawy wiedzy, ażeby potem studiować dalej wybrany kierunek, bo bardzo ważną jest matura, więc w ramach tego kółka lotniarskiego będzie fizyka z elementami aerodynamiki, ażeby młodzież zrozumiała procesy, które będą zachodzić w momencie, kiedy znajdujemy się w powietrzu. Będzie więcej rozszerzonej matematyki, będzie więcej języka angielskiego, tego języka, który jest i innych języków obcych, który w tym przemyśle i w tym zakresie tego zawodu związanego szeroko z lotnictwem, czy będzie to pilot, czy będzie to mechanik samolotów, bo i w tym kierunku można będzie później pójść. Te języki obce są podstawą, że tak powiem, komunikacji, o czym dobrze wiemy i nie muszę tutaj już więcej na ten temat. Pewnie rodzi się pytanie, a kto będzie szkolił tę młodzież? Otóż padło tutaj nazwisko w trakcie takich rozmów, pan Janusz Kolankowski, który jest obecnie członkiem Ochotniczej Straży Pożarnej w Pawłowicach, ale jest wielkim pasjonatem lotnictwa. Jesteśmy po rozmowach z pilotami, którzy mają certyfikaty na szkolenie i są zgrupowani na lotnisku w Masłowie. Nie będę na tym etapie jeszcze używać nazwisk, ale są zafascynowani naszym pomysłem, widzą szerokie perspektywy i jeżeli w trakcie tych szkoleń, tych wstępnych szkoleń, zwiększenia ilości tych przedmiotów, o których mówiłam, tych przedmiotów ścisłych, zostanie nam grupka nawet wyselekcjonowanej młodzieży, która będzie widziała dalszy sens i będzie miała tę pasję w sobie. Idziemy krok dalej, nawet możemy otworzyć szeroko drzwi na szkolenia, w wyniku których młodzież może zdobyć certyfikaty na prowadzenie tych statków powietrznych, iść w tym kierunku, studiować dalej w tym kierunku, bo są przecież szkoły wyższe, które dają taką szansę. Skąd pieniądze? Następne pytanie, ponieważ zawsze, jeżeli rozmawiam na ten temat, pojawia się nawet, nie jest to pierwsze, nie jest to drugie pytanie, jest to pierwsze pytanie. Skąd wy weźmiecie na to pieniądze? Wiadomo, że wszystko, co związane z lotnictwem, wymaga dużych nakładów finansowych. Na początku będzie to praca pasjonatów, ale to będzie tylko początek. Jeżeli się okaże, że nasz pomysł się przyjął, występujemy już szerokim frontem ze starostwem powiatowym do tej nowej perspektywy finansowej, Europejski Fundusz Społeczny, tam będą pieniądze i my po nie sięgniemy. Po co? Aby rozwijać szanse edukacyjne i szanse dla młodego pokolenia na Ponidziu. Niech to Ponidzie, korzystając z tych swoich walorów, pokaże młodzieży szersze spojrzenie na świat, na wykonywaną pracę, na możliwości, jakie mogą potem osiągnąć. To wszystko, drodzy widzowie, znajdziecie u nas w Liceum Ogólnokształcącym imienia Hugona Kołłątaja w Pińczowie. Zapraszam do naszego liceum. W tym roku proponujemy aż 5 klas o różnych profilach. Będzie i klasa akademicka, gdzie są właśnie te przedmioty ścisłe na poziomie rozszerzonym, z angielskim rozszerzonym. W naszej szkole w każdej klasie uczeń ma do wyboru język angielski na poziomie rozszerzonym. Będzie klasa informatyczna, także ważna w tych zawodach lotniczych, gdzie będzie rozszerzona matematyka, Informatyka oczywiście będzie i język angielski. Mamy i klasę dla humanistów, mamy i klasę o profilu medycznym, gdzie oprócz tego, że mamy biologię i chemię i język angielski, możecie także wybrać matematykę na poziomie rozszerzonym, większe i szersze spektrum działania. I dla wszystkich oczywiście, kto będzie miał tą pasję i chęć w sobie, zapraszam do kółka lotniarskiego, którego dzisiaj już, myślę, robimy ten pierwszy publiczny krok, głośno mówiąc o tym, że od 1 września rozpoczniemy rekrutację dla naszych uczniów Liceum Ogólnokształcącego. Wszystkich tych, którzy spróbują. Może historia naszego szybownictwa w Pińczowie, może wasze pasje przerodzą się potem w wykonywany zawód.
Czy są jakieś kryteria, <clears throat> czy będą jakieś kryteria, które uczniowie będą musieli spełnić, aby być w takim kółku?
Pierwszą podstawową rzeczą na samym początku będziemy patrzeć, będziemy zwracać uwagę na oceny. Jeżeli uczeń nie będzie się wykazywał dobrymi ocenami z przedmiotów ścisłych, no wtedy nie widzimy większego sensu, aby dalej był uczestnikiem naszego kółka, bo jednak jest to kółko lotniarskie ma swoje wymagania. Tu nie tylko chodzi, tak jak powiedziałam, o przyjemność lotu z instruktorem siedząc na drugim siedzeniu, co może każdy. Tu chodzi o to, że my szykujemy tą osobę, która będzie prowadzić ten statek powietrzny. Ponadto trzeba bardzo wziąć wnikliwie pod uwagę stan zdrowia, ponieważ nie każdy w tym kierunku będzie mógł brać w tym udział. Jeżeli się okaże, że stan zdrowia ucznia zagraża jemu w sytuacji, kiedy znajdzie się tam gdzieś wysoko na niebie, bo są takie przypadki, no to niestety z przykrością będziemy musieli odmówić, mając na uwadze dobro ucznia. Nie przewidujemy limitu osób w kółku lotniarskim, dlatego że sami wiemy z własnego doświadczenia. Często zapisujemy się na fali euforii, zapisujemy się, bo wydaje nam się, że coś jest dla nas, a potem uczestniczymy w jakimś procesie, w jakimś cyklu i w pewnym momencie twierdzimy, że no niestety wyglądało coś z zewnątrz bardzo ładnie, ale nie jest to tak do końca moje. Dlatego też nie wolno nam ograniczać jakiegokolwiek napływu uczniów do naszego kółka. Ja myślę, że to się wykrystalizuje, ta grupa, która naprawdę będzie chciała pozostać i działać w tym zakresie, ona pozostanie. A jeżeli to będzie 50 uczniów, naszym zadaniem jako nauczycieli i zadaniem naszych włodarzy w starostwie powiatowym, co już wykazali W tym kierunku ten pierwszy krok będzie zapewnienie środków finansowych, aby dla naszych dzieci była możliwość rozwijania się w tym kierunku.
Czy te zajęcia będą prowadzone tutaj w budynku szkoły i czy to będą zajęcia bezpłatne?
Będą to zajęcia bezpłatne, prowadzone w budynku szkoły. Jeżeli z projektu, w którym będziemy brali udział, wyniknie i będzie taka konieczność wprowadzona przez instruktorów, będą to także i zajęcia na płycie Aeroklubu i będą to zajęcia we współpracy z Aeroklubem w Masłowie.
Rozumiem, że głównym celem tworzenia tego koła to nie jest zdobycie uprawnień, ale głównie przygotowanie młodzieży, adeptów do dalszego kształcenia w kierunku lotniczym. Ktoś będzie chciał zostać pilotem na przykład do szkoły w Dęblinie. Czyli jeszcze widzę tutaj też i prosiłbym o komentarz, ukryte, a w zasadzie bardzo ważny cel to jest rozszerzenie wiedzy poprzez rozszerzenie tych przedmiotów ścisłych. To jest jakby kolejny etap pomocy ze strony szkoły dla podopiecznych do przygotowania do matury. I tu drugie pytanie od razu mi się z tym wiąże. Wiem, że troszeczkę za wcześnie, ale prosiłbym panią dyrektor o krótką ocenę tegorocznej matury.
Trafił Pan w sedno naszego pomysłu. Nie ujęłabym tego lepiej niż zrobił Pan w swoim pytaniu. To jest ten nasz ukryty cel. Przygotowanie młodzieży, wskazanie im nowych kierunków edukacji, ponieważ rzadko się zdarza, aby młodzież z naszego terenu poszła w kierunku lotnictwa i kształciła się właśnie w tych szkołach lotniczych, a codziennie na naszym nieboskłonie obserwujemy kursujące samoloty. To jest szerokie miejsce, gdzie zmieści się naprawdę spora liczba naszych absolwentów. Także, ale nie jest do końca powiedziane, że ci, którzy będą bardzo zainteresowani, że nie mogą uzyskać certyfikatów i podlegać już takiemu ścisłemu szkoleniu na motolotnie czy na szybowce. Ale to będzie następny krok. Będziemy bardzo elastyczni. Na początku chcemy przygotować młodzież w zakresie tych przedmiotów ścisłych, wykorzystując także i loty jako ten element, co cię może kiedyś w życiu spotkać, gdzie możesz pracować. A następnym krokiem, jeżeli wykrystalizuje się grupa, która będzie chciała pójść dalej, pomożemy im w tym i otworzymy im następne drzwi. Musimy się przekonać, Musimy się przekonać, dajemy coś nowego, będziemy elastyczni w zależności od tego, w którym kierunku będziemy my prowadzić młodzież i czy ta młodzież będzie chciała wraz z nami pójść tą drogą. Matury w tym roku. Język polski, widziałam grupy wychodzących z sali uśmiechniętych uczniów. Wychodzili, byli skupieni, ale ich twarze były pogodne. My, nauczyciele, w momencie, kiedy kończy się termin pisania danego egzaminu, wszyscy stoimy tutaj na korytarzu i patrzymy i próbujemy wysondować z twarzy naszych uczniów, czy jak ich przygotowaliśmy do tej matury, jak oni siebie przygotowali do tej matury. Patrzymy na twarze, czy są uśmiechnięte, czy wychodzą zadowoleni. To jest dla nas ten papierek lakmusowy, bo dopiero 5 lipca dowiemy się, jakie są wyniki tej matury, jakie uzyskali oceny, więc ten czas od maja do lipca jest długi. Patrzymy, język polski, uśmiechnięci. Matematyka podstawowa, no tutaj różnie jest, bo są grupy uczniów, które twierdziły, że zadania nie były trudne, są grupy uczniów, które mówili, no może się uda, tak zazwyczaj bywa, z języka angielskiego także wyszli zadowoleni. Matematyka rozszerzona, uczeń, który wyszedł z sali, zapytałam go, patrząc na niego, czy się dobrze czuje, bo myślałam, że coś z nim jest nie tak, że jest problem ze zdrowiem. On mówi, nie, nie, nic mi nie jest, ale zadania były bardzo trudne i z takim zdaniem spotykałam się od każdej następnej wychodzącej osoby. A proszę wziąć pod uwagę, jeżeli przejrzycie Państwo naszą stronę internetową czy naszego Facebooka, wśród naszej młodzieży mamy uczniów, którzy wygrywają olimpiady i konkursy matematyczne na poziomie ogólnopolskim. Mamy także dwóch uczniów, którzy w ciągu ostatnich 5 lat zapisali się do elitarnego grona w Polsce matury zdanej na 100%, czyli uczniów, którzy z każdego przedmiotu uzyskali 100% w wynikach maturalnych. Czyli nasze liceum przygotowuje bardzo dobrze uczniów do zdawanej matury. Ta matematyka w tym roku w ocenie uczniów, a później nauczycieli, którzy analizowali arkusz, matematyka rozszerzona naprawdę była trudnym egzaminem. Po nauczaniu zdalnym jesteśmy w niepokoju, ponieważ młodzież twierdziła, że jednak najlepszy sposób nauki to jest ten, który i my znamy, my dorośli, kiedy mamy bezpośredni kontakt z nauczycielem.
A nie rozprasza nas to, co się dzieje po drugiej stronie naszego laptopa, bo wiemy z opowiadań uczniów, czasami uczeń siedział w piżamie i pracował razem z nami, a jednak ta dyscyplina szkolna w ocenie i samych uczniów bardziej sprzyja nauce, bardziej sprzyja edukacji.
Na zakończenie poprosiłbym jeszcze o podsumowanie ostatniego roku, bo to będzie najłatwiej, jeżeli chodzi o osiągnięcia uczniów Pińczowskiego Ogólniaka.
Wszystkie osiągnięcia, to co działo się w szkole już po tym okresie pandemii, kiedy mogliśmy zrobić ten krok w to tak zwane normalne życie, znajdziecie Państwo i na naszej stronie internetowej, bo prowadzimy ją w bardzo bieżący sposób, i na naszym Facebooku. Rozwijamy oprócz tych pasji edukacyjnych i osiągnięć takich ściśle merytorycznych, jakim było na przykład laureat Olimpiady Języka, Ogólnopolskiej Olimpiady Języka Polskiego, Kacper Mrożek, finalistka tejże samej olimpiady Laura Pasternak. Następnie Kacper Mrożek, laureat Ogólnopolskiej Olimpiady Filozoficznej. Laura Pasternak, czwarte miejsce w kraju w Olimpiadzie Fizycznej. Dziewczyna, która ma wielką szansę, aby być następną prymuską maturalną. Widzę, że chyba będziemy mieli trzeciego prymusa maturalnego w tym elitarnym gronie. Jest to grono, gdzie co roku z całej rzeszy zdających maturzystów wybierają tylko tych, którzy mają 100% z każdego egzaminu i to jest 50 uczniów w kraju, 60 uczniów w kraju. Także bardzo elitarne grono. I okazuje się, że wtedy, kiedy nasi uczniowie osiągali ten wynik, byli jedynymi w województwie świętokrzyskim. Ja zwykłam powtarzać przysłowie litewskie, które bardzo obrazuje nasze Ponidzie, przysłowie z głębokim sensem. Nawet w małej kałuży przegląda się niebo.
Dziękujemy bardzo za rozmowę.